Kupowanie pierwszego motocykla i to niezależnie czy nowego, czy używanego, zawsze jest dużym wyzwaniem, bo spełniamy swoje marzenie. Natomiast bardzo łatwo popełnić pewne błędy. Ja sam także padłem ich ofiarą, więc w tym materiale opowiem Wam o sześciu błędach, przed którymi warto się ustrzec. Ja jestem Daniel, a Wy oglądacie RRmoto. Punkt pierwszy. Pojemność motocykla. Większa pojemność wystarczy Ci na dłużej. To jest mit, który wielokrotnie słyszałem i sam prawie zrobiłem to samo, a może i nawet i zrobiłem, bo pierwszym moim motocyklem była sześćset, ale uwaga! Wiele osób mi podpowiadało.
Daniel, po co kupujesz sześćsetkę, skoro za rok, maksymalnie półtora, znudzi się ta sześćsetka, już będziesz umiał na niej wszystko, więc kup sobie od razu litra.
W moim przypadku rozważałem akurat nie litra, tylko dziewięć pięć cztery, ale z dzisiejszej perspektywy wiem, że to by był duży błąd, bo po czterech latach kupiłem sobie dziewięć pięć cztery. Miałem tam po drodze jeszcze, e, siedemset pięćdziesiąt, jeszcze jedną sześćset pięćdziesiąt i dziewięć pięć cztery i co? I nawet wtedy, po tych czterech motocyklach, dziewięć pięć cztery był mocnym motocyklem. Tam nie ma żadnej kontroli trakcji, żadnej elektroniki, więc te sto pięćdziesiąt chyba dwa albo jeden koni mechanicznych robią tam konkretną robotę. Dzisiaj już wiem, że większa pojemność wcale nie oznacza, że motocykl starczy nam na dłużej. Jest dokładnie odwrotnie. Im od większej pojemności zaczniemy, czyli z większą mocą, tym wolniej i trudniej będziemy uczyli się jazdy na motocyklu. I oczywiście to też nie jest tak, że ja Wam mówię, że macie jeździć tylko małymi pojemnościami i koniec. Nie. Chcę tylko, żebyście mieli świadomość, że większa pojemność nie zawsze jest nam potrzebna. Zwolennicy teorii o dużej pojemności mówią jeszcze, po co będziesz tak często zmieniał motocykle, jak co roku będziesz kupował kolejny, to tylko na tym stracisz. I to jest kolejny bullshit, ponieważ motocykle już od dawna nie tracą na wartości, a żyjemy teraz w takich czasach, że już kompletnie motocykle używane przestały tracić na wartości. Tak może być z nowym motocyklem, którego opłaca się na przykład trzymać dwa trzy lata, ale naprawdę ta utrata wartości jest niewielka, więc nie bójmy zmieniać się motocykli, nie bójmy się chodzić po tych różnych pojemnościach, bo to jedyne, co będzie robiło, to budowało nasze doświadczenie i fan z jazdy. Drugi punkt. Sportowe motocykle i sportowe nakedy. Tak, kiedyś to były tylko i wyłącznie sportowe motocykle. Dzisiaj do tego grona wjechały na grubasie Hyper Nakedy. Może niekoniecznie siedemset sześćdziesiąt pięć R S, chociaż to też jest Hyper Naked, ale jego już więksi, starsi bracia w postaci tysiąc dwieście R S albo chociażby B M W S tysiąc R. To są wszystko motocykle, które potrafią dać z siebie bardzo dużo. I naszym błędem bardzo często jest to, że kupujemy na sam początek naszej drogi motocykle, które są mocniejsze i dużo bardziej wymagające niż nasze umiejętności na to pozwalają. I ja zrobiłem dokładnie tak samo, kupując pierwsze swoje sportowe motocykle, szczególnie Giggsa siedemset pięćdziesiąt, ja nie byłem na niego gotowy. Nie mogłem być na niego gotowy. Tutaj jeszcze mamy udogodnienie, że mamy elektronikę i kontrolę trakcji. Tam nie miałem niczego. I co? I okazało się, że podczas jazdy na torze siedemset pięćdziesiąt, która była prawie o połowę mocniejsza niż moja wcześniejsza sześćset, kompletnie nie była szybsza. Ja na torze męczyłem się bardziej i nie było większych efektów, więc jakby posiadanie od razu sportowego motocykla, albo nawet niekoniecznie sportowego motocykla, tylko po prostu mocnego motocykla, wymagającego motocykla, nie zawsze ma sens, bo nawet może przez przypadek zrazić nas do tych motocykli, bo one będą po prostu dla nas bardziej wymagające, niż dawać nam frajdę z jazdy. Dlatego szczególnie na początku naszej drogi nie bierzmy na siebie po prostu za dużo. Punkt trzeci. Nieważny stan motocykla, ważne, żeby miał głośny wydech i kolorowe, markowe akcesoria. I to jest punkt, w którym też brałem spokojnie udział, ponieważ mój pierwszy motocykl oczywiście musiał mieć głośny, markowy wydech, wtedy był to Mi. Oczywiście musiał mieć crash pady, stalowy oplot, a później się okazało, że oczywiście musiał też być powypadkowy, miał krzywą chłodnicę i malowane owiewki. Ale tego nie sprawdziłem, bo inne rzeczy były po prostu tak cudowne, ładne i przyjemne, że nie przejmowałem się tym wcale. Tutaj pozdrawiam naszą koleżankę Rudą, bo ona szła niejednokrotnie dokładnie tym samym tropem co ja. Teraz już po tych latach nauczyłem się, że wolę kupić goły motocykl, chociażby motocykl turystyczny, wolę kupić goły motocykl, nie z tymi wszystkimi kuframi, gmolami, e, innymi akcesoriami, po to, żeby lepiej kupić motocykl goły, ale z pewnym przebiegiem, niskim przebiegiem, najlepiej z polskiego salonu i z pełną historią, niż taki, który był sprowadzony z zagranicy, ale ma już te wszystkie dodatki, w tej samej cenie ma już te wszystkie dodatki. Co z tego, że przebieg prawdopodobnie ma trzy razy skręcany, co z tego, że mógł być powypadkowy, co z tego, że nie znam się na tym motocyklu za bardzo, więc dopiero później okazuje się, że klocki hamulcowe są do wymiany, ba, coś przy hamowaniu lekko trzepie kierą i okazuje się, że tarcze hamulcowe również są do wymiany, a to już nie jest pięćset złotych, to już idzie w tysiące. Więc czasem chyba lepiej zainwestować w motocykl spokojniejszy, mniej kolorowy, cichszy, ale na przykład zainwestować przy okazji w wizytę mechanika, żeby sprawdził nam ten motocykl, niż kupować kota, ale w bardzo ładnym, kolorowym opakowaniu. Ach. Punkt czwarty. Waga. Waga i wysokość to są dwa elementy, które są dosyć istotne, a mało kiedy bierzemy je pod uwagę, szczególnie w przypadku motocykli Adventure czy Cruiser. W przypadku takiego Street Tripla, no akurat to jest bez sensu, ponieważ on jest jednym z najlżejszych motocykli w klasie. Ale taka ciekawostka, samo siedzenie ma już bardzo wysoko zawieszone, więc na przykład jeżeli ktoś jest troszkę niższy, to warto to sprawdzić. Ogromne znaczenie waga ma właśnie podczas kupowania motocykli wysokich. Waga i wysokość, bo kiedy kupimy sobie Adventure'a, to jeżeli nawet nam się wydaje, że jest spoko, to przy wolnych manewrach albo przy manewrach na przykład w offroadzie, niekoniecznie w jakimś dzikim offroadzie, bo na przykład kupiliśmy sobie Afrikę Twin i okazuje się, że mamy metr siedemdziesiąt pięć albo troszkę mniej Może się, może nam zabraknąć tych kilku centymetrów, szczególnie przy pierwszych próbach, nie wiem, zawracania, pokonywania górek, wzniesień, wszędzie tam, gdzie chcielibyśmy wystawić nogę i okaże się, że zabrakło nam kilku centymetrów, bo było jakieś wgłębienie w drodze. Nie wszystko to, co wydaje nam się na asfalcie, jest takie oczywiste. Tak samo jest w przypadku cruiserów, kiedy kupujemy, nie wiem, Goldasa, kiedy kupujemy e, B M W e, Touring, kiedy kupujemy jakikolwiek motocykl właśnie duży, turystyczny, chociażby Harley'e, które są mega popularne, okazuje się, że waga może mieć ogromne znaczenie. Dla mnie osobiście liczy się to, żeby motocykl był jak najlżejszy, nieważne do jakiej kategorii należy, po prostu więcej frajdy nam zapewnia. Punkt piąty. Elektronika. W zasadzie nadmierne ufanie elektronice. W nowoczesnych motocyklach jest dokładnie tak samo jak w nowoczesnych samochodach, czyli mamy kontrolę trakcji, która działa na kilku poziomach, która jest połączona z I M U, więc jak bardzo motocykl się przechyla, tak bardzo ona będzie działała. Mamy A B S, który również działa w taki sam sposób, czyli jak pada, działa inaczej, jak się przechylamy na motocyklu, on odczytuje to sobie, działa inaczej. Doszło już do tego momentu, że potrafimy płynnie z hamulcem wchodzić w zakręty. I nie musimy być Markiem Marquezem, który to potrafi, bo jest zajebisty. My potrafimy to, bo elektronika to robi za nas. Natomiast nadmierne zaufanie elektronice nie jest niczym dobrym, ponieważ okazuje się, że zaczęliśmy jeździć mocniejszymi motocyklami niż faktycznie powinniśmy. Dzisiaj jazda motocyklami o dużej mocy jest łatwiejsza niż kiedykolwiek i niestety bardzo często zwalnia nas to z myślenia i w zasadzie nie zwalnia, to my sami siebie zwalniamy z myślenia i to jest błędem, ponieważ po pierwsze właśnie nie mamy, nie uczymy się tych odpowiednich odruchów, po drugie pozwalamy sobie na więcej, czasem za dużo i myślimy sobie, haha, motocykl to ogarnie, on zrobi to za nas. Otóż nie zawsze elektronika zrobi wszystko za nas. Sam miałem taką sytuację, kiedy jechałem Monsterem tysiąc dwieście S na długim łuku, kiedy było już mokro, ale to był długi łuk i poczułem, jak tył motocykla zaczyna łapać uślizg. Prawdopodobnie podbiło lekko tylne koło na jakimś wystającym elemencie na asfalcie, którego nie było widać i motocykl się przesunął, o dobre pół metra się przesunął, kontrola trakcji nawet nie zareagowała, ona spała. Mogło być jeszcze niebezpiecznie, mógł być jakiś żwir i jestem pewien, że kontrola trakcji nadal by nie zareagowała. A ja myślałem, że wszystko mogę, jestem młodym bogiem, mam elektronikę w motocyklu, zobaczcie, jak ja jeżdżę, w zasadzie jak motocykl jeździ za mnie. Nie, nie róbcie tak, nie wierzcie, że elektronika załatwi wszystko. Budżet. Punkt szósty. Zdradzę Wam pewien sekret. Ile byście nie wydali na motocykl, to i tak okaże się, że będzie to trochę za mało. A żona i tak Wam powie, że to jest dużo za dużo. Natomiast cała magia polega na tym, że na przykład powiedzmy, że mamy dwadzieścia pięć tysięcy złotych naszego budżetu i powiedzmy, że nawet jakimś cudem już macie kask motocyklowy i rękawiczki i powiedzmy kurtkę, bo było to wymagane na egzaminie na prawo jazdy. I tak brakuje Wam kilka ciuchów motocyklowych do pełnego ubioru i pełnego szczęścia. Natomiast powiedzmy, że, że pewne rzeczy już macie i teraz macie dwadzieścia pięć tysięcy złotych i kupujecie motocykl. I te całe dwadzieścia pięć tysięcy złotych przeznaczacie na motocykl i pożyczacie jeszcze dwa tysiące od kumpla, żeby żona się nie dowiedziała. Tak wygląda większość zakupów naszych jednośladów, niestety. Po dwóch miesiącach okazuje się, że motocykl jest piękny, spełnia wasze oczekiwania, ale niestety opony nadają się już do wymiany, klocki hamulcowe piszczą, a napęd najlepsze lata ma za sobą. I teraz, kiedy wydaliśmy wszystkie swoje pieniądze i do tego jeszcze musimy spłacać po tysiąc złotych miesięcznie naszego kolegę, od którego pożyczyliśmy dwa trzy tysiące złotych na ten motocykl, okazuje się, że właśnie parę rzeczy trzeba w nim zrobić, wymienić i tych pieniędzy po prostu nie mamy. I zamiast przyjemnie spędzać sezon, cieszyć się po prostu z tego, to zastanawiamy się, skąd wziąć kolejne pieniądze, no bo przecież żonie nie powiemy. Moim zdaniem najlepiej jest wyznaczać sobie rozsądny budżet, czyli na przykład jeżeli mamy dwadzieścia pięć tysięcy złotych uzbierane, załóżmy, że to jest nasz budżet, to na motocykl rozsądnie byłoby wydać koło dziewiętnastu do dwudziestu tysięcy złotych, tak żeby tą piątkę spokojnie mieć w zapasie na rzeczy, które w najbliższym czasie mogą okazać się konieczne do zrobienia. To było moje sześć punktów najgorszych porad przy kupnie pierwszego motocykla. Sam złapałem się na kilka z nich i mam nadzieję, że Wy tego unikniecie. Dajcie znać, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, w zasadzie nie takiego mechanicznego, bo o tym zrobimy kolejny materiał, ale o czym warto pomyśleć, kupując swój pierwszy motocykl. Może o funkcjonalność, może o dostęp do części. Dajcie znać w komentarzach i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach.